Matka trędowatych. Trąd stanowi jedną z najbardziej okropnych chorób, które od zawsze wyniszczały człowieka. Kto jest nim dotknięty, widzi, jak po kawałku odpada całe jego ciało, poczynając od kończyn. Całe ciało staje się jedną okropną raną. Mówiąc biblijnie, trąd został przedstawiony jako najbardziej realistyczne wyobrażenie grzechu i często spotykamy w Ewangelii strony mówiące nam o trędowatych, których Jezus uzdrawia. Zarówno wtedy, jak i teraz dotknięci tą chorobą zostają wykluczeni ze społeczeństwa i zmuszeni do powolnej śmierci na marginesie cywilizacji. Aż do kilku lat temu trąd był nieuleczalny. Natomiast w dzisiejszych czasach został praktycznie wyeliminowany. I to dlatego, że matka Eugenia, przemierzając Afrykę, pewnego dnia napotyka trędowatych pogrzebanych żywcem aż po szyję. Pozostaje tym wstrząśnięta i postanawia im pomóc, lecząc ich i gromadząc ich w mieście szpitalu, stworzonym specjalnie dla nich. Jednak, by ich uzdrowić, potrzebny jest lek, który nie istnieje. I wtedy myśli intensywnie o uzyskaniu remedium z nasiona rośliny tropikalnej, czalmogry, tworząc z niego maść o właściwościach zatrzymujących rozwój choroby. Instytut Pasteura z Paryża udoskonalił później jej odkrycie, prowadząc oficjalne badania nad kompletnym zlikwidowaniem choroby. Spróbowałem się dowiedzieć od matki Eugenii, dlaczego wybrała akurat nasiona tej rośliny, a nie innej. Miała na to naukową odpowiedź, że jeżeli ta roślina istniała, to przecież musiała do czegoś służyć. Udało mi się nawet dowiedzieć od niej, jak przygotowywała swoje lekarstwo, rozgniatając nasiona i nakładając uzyskaną papkę na rany. Ale usłyszymy od niej opowieść o tej świetlanej stronie w jej życiu, co czyni z rozbrajającą prostotą, mówiąc niemalże w trzeciej osobie.
Przebywałam w Afryce, kiedy wybuchła wojna. Odwiedzałam wybrzeże Kości Słoniowej, aby dotrzeć z Dabu do Memni i znalazłam się w lesie, gdzie zobaczyłam trędowatych, zakopanych aż po szyję. Niektórzy krzyczeli, inni biadolili, wycieńczeni z głodu i gorączki. Kopiąc rękami wyciągałam z ziemi tych, którzy jeszcze żyli i dowiedziałam się, gdzie mogliby zostać zabrani i zaniesieni.
W wiosce powiedziano mi, że istnieje wyspa Désirée, gdzie gromadzono świeżo zarażonych trędowatych. Odwiedziłam ich i zastałam ich opuszczonych na wyspie. Mieszkali w domach z blach rozżarzonych od słońca, które sami sobie zbudowali ze znalezionych pustych pojemników od paliwa porzuconych na miejscu. Nie mieli lekarstw. Trędowata dziewczyna o imieniu Giovanna D'Arco opiekowała się nimi swoimi dłońmi, w których brakowało niektórych palców. Lekarz przyjeżdżał raz w miesiącu, ale nigdy nie wchodził do wioski ze strachu przed zarażeniem. Podawał dziewczynie flakonik jakiegoś leku, który ona później rozcieńczała, żeby starczyło dla wszystkich. Udałam się do Abidżanu i poprosiłam gubernatora o dwieście hektarów ziemi. Stworzyłam później projekt Leprozorium, które byłoby autonomicznym miastem z jakimś domem dla każdego trędowatego, ze szkołami, szpitalem, kinem i kościołem. Rysunek został zrobiony na planie gwiazdy, w której centrum znajdowałyby się usługi powszechne. Aby znaleźć środki potrzebne na skonstruowanie miasta, przekonałam pana de Folero, który schronił się w naszym domu w Lyonie, aby uciec przed poszukiwaniami nazistów, żeby działał dla sprawy trędowatych. Zapewniłam, że nikt go nie zatrzyma. On, oprócz podzielenia się własnymi środkami, zaczął przedstawiać poprzez konferencje i pisma warunki trędowatych oraz zbierać pieniądze na dzieło, którego zamierzał się podjąć. Miasto Adzope powstało w dużej mierze w trzy lata z piętnastoma kilometrami dróg, łącznie z mostami rzecznymi, wydartymi lasowi metr po metrze. Wszyscy trędowaci z wyspy Désirée zostali przetransportowani do Adzope, gdzie każdy miał swoją betonową chatkę przysłaną specjalnie z Francji. Ci najukochańsi bracia, cierpiący członkowie Chrystusa, potrzebujący bardziej niż ktokolwiek inny, mieli swój dom i odtąd byli leczeni przez nasze dwie siostry, które ukończyły medycynę i chirurgię oraz były także wyspecjalizowane w położnictwie.
Aby lepiej przekazać historię Adzope i matki Eugenii, przedstawiamy wywiad T. Bosio z Raulem Follereau, opublikowany w tygodniku Primavera, przeznaczonym szczególnie dla młodych.
Hitler, nazistowski dyktator Niemiec, wysłał przeciw Francji najpotężniejsze wojsko świata. Czołgi ze swastyką przedarły się przez granicę i celowały w Paryż. Follereau, katolik, który nigdy nie bał się swoich przekonań, napisał serię artykułów zatytułowanych Hitler Antychryst. Ledwie naziści weszli do Paryża, zaczęli go szukać. Jeszcze w żołnierskim mundurze został powołany do francuskiego wojska, ale w błyskawicznej wojnie nie miał nawet czasu na oddanie jednego strzału. Raoul zapukał do drzwi klasztoru sióstr Matki Bożej Apostołów na peryferiach Lyonu. W następnych dniach na rozległych posiadłościach klasztoru zaczął krążyć dziwny ogrodnik, który nie umiał posługiwać się motyką i wytyczał wyjątkowo krzywe bruzdy. W tych właśnie dniach tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, kiedy to Niemcy wchodzili do Paryża, hydroplan ląduje na lagunie Abidżanu, na wyspie Désirée u wybrzeży Kości Słoniowej. Jest to fantastyczna wyspa z olbrzymimi falującymi palmami, perłowym morzem i płomiennym zmierzchem, jednakże jest piekłem dla żywych. Kiedy nieliczne czółna przybijają do brzegu, ten zaludnia się dziwnymi postaciami, jakby posągami okropnie nadgryzionymi przez czas. Wioślarze wrzucają do wody torebki z ryżem, pudełka mięsa, a potem pospiesznie się oddalają. Te ohydnie zmutowane figury rzucają się do wody z bardzo wysokimi okrzykami. Nienawiści, desperacji, dzikiej radości. Kto w wodzie zdoła pochwycić część zdobyczy, wraca na brzeg gotowy bronić go za wszelką cenę w strasznych bijatykach rozpalających się na piasku. Ta wyspa jest więzieniem, cmentarzem trędowatych z wybrzeża Kości Słoniowej. Z hydroplanu wyłania się niewielkiej postury siostra ubrana na biało. To matka Eugenia, przełożona generalna sióstr misjonarek. Jej łódka przybija do brzegu. Siostra zastyga na chwilę, widząc te wraki ludzkie, które ustawiły się rzędem tam na brzegu, nie rozumiejąc, co się dzieje. Jednak szybko się otrząsa, wyciąga ręce, uśmiecha się, słucha tragicznych i zatrważających historii. Gdy odjeżdża, niewielka siostra wybucha płaczem z bólu i z gniewu. Dziesięć dni później w ogródku klasztoru w Lyonie matka Eugenia odreagowuje przy ogrodniku, Raoulu Follereau. Wciąż ją ogarnia ogromny gniew.
W Europie trwa wojna. Miliony franków wydaje się na bomby i działa. A tam istoty najbardziej biedne na świecie umierają z głodu i ze skrajnej nędzy.
Dwunastoletni chłopcy bez rąk i o oszpeconych twarzach śpią w brudzie. Młode kobiety oszalałe z głodu, a my bawimy się w wojnę. Chcę w tamtym lesie zbudować miasto. Nie hospicjum, ale miasto, w którym trędowaci nie będą już zgromadzeni jak bestie, ale traktowani jak ludzie z całym szacunkiem i godnością, na jakie zasługują. Żadnych murów zamykających ich, które ograniczają im niebo i horyzont. Każda rodzina będzie mieć swój domek i maleńki ogród. Wprowadzę radio, kino, zbuduję warsztaty, gdzie trędowaci, którzy przybędą, będą mogli pracować. Szpital, plac zabaw, gdzie dzieci będą mogły biegać, śmiać się. Mam sto zakonnic gotowych odjechać. Teraz muszę znaleźć miliony.
Raoul słyszał w głosie tej małej siostry ogromną wolę zdecydowaną na wszystko. Jednakże gdzie znajdzie pieniądze w tym zdewastowanym, okupowanym i złupionym Paryżu? Matka Eugenia widzi nagle swojego ogrodnika, gdy ten rzuca motykę, ociera pot i ze spokojem mówi: milionami ja się zajmę. Raoul Follereau wychodzi z klasztoru. Strach przed policją wojskową zniknął. Nie miałem do dyspozycji nic, jak tylko jeden środek, moje słowo. Zacząłem wygłaszać konferencje. Na pierwszej z nich, w Teatrze Miejskim w Annecy, jest obecna bardzo liczna publiczność. Na scenie obok Follereau siedzi znany pisarz, który przedstawił go publiczności. Raoul napisał kilka kartek i czyta z nich silnym głosem i z zamaszystymi gestami. Zbyt zamaszystymi. Nagle jednym gwałtownym ruchem ręki uderza w pełną szklankę wody stojącej na stole, wylewając ją na kartki i na spodnie sławnego pisarza. Ten nawet nie drgnie. Szepcze mu niskim głosem. Nieważne, niech pan mówi dalej. Follereau ma taki zamiar, ale z przerażeniem spostrzega się, że zamoczone kartki są zupełnie nieczytelne. Zamyka oczy, koncentruje się chwilę, a potem daje się ponieść chwili. Improwizowana przemowa, płomienna i nerwowa, zostaje nagrodzona morzem oklasków. Od tego dnia Follereau nie napisze już więcej żadnego przemówienia. Zaproszenia dla przyjaciela trędowatych, jak wkrótce zostaje ochrzczony, przybywają z całej Francji. Pod koniec trzymiesięcznej trasy Follereau wręcza matce Eugenii pierwszy milion franków. Hydroplan odlatuje do laguny Abidżanu.
W trudnych latach, które następują, kiedy szaleje wojna, Follereau kontynuuje swoją krucjatę. Krwawiąca Francja dzieli się swoim czarnym chlebem z trędowatymi z wybrzeża Kości Słoniowej. W dziewiczej puszczy pojawia się nowe miasteczko, Adzopé. Siostry misyjne pracują motyką i szpadlem, karczują metr po metrze drogę długą na piętnaście kilometrów, wznoszą trzy mosty nad moczarami pełnymi kajmanów.
Przed wzniesieniem domów trzeba było spulchnić, oczyścić, wykarczować i wyrównać teren. Prawie zawsze łatwo było ściąć niskie drzewa, jednakże były tam też olbrzymy. Niektóre miały tak twarde drewno, że siekierą nie można było go naciąć. Inne miały pnie tak grube, że trzeba było trzech dni, aby obalić jedno. Takich drzew były setki. A potem nadeszła pora deszczowa i przez trzy miesiące z założonymi rękoma patrzyłyśmy w niebo.
Dziesięć lat trwa bitwa pod Adzopé. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku marzenie matki Eugenii całkowicie się spełnia. Trędowaci mają swoje miasto z domkami z białego kamienia, nowoczesnym szpitalem, a dzieci mają szkołę i rozległy plac zabaw do biegania i bawienia się.